Dzisiaj nasz szósty dzień wyzwania, czyli już połowa za nami, więcej niż połowa. Dzisiaj tak tylko rozruszamy wszystkie nasze mięśnie i porozciągamy nasze ciało, tak żeby jeszcze trochę miało czasu na zregenerowanie się po tych ćwiczeniach na mięśnie brzucha, na mięśnie nóg, pośladków. Wczoraj na górną część ciała się porozciągajmy jeszcze naszą klatkę piersiową, czyli stańcie sobie w szerokim rozkroku, ramiona, takim kontrolowanym ruchem ściągamy barki, łopatki do tyłu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Teraz unosimy ramię i skłon do boku. Ważne jest, żeby ustabilizować pozycję bioder, czyli ściągamy mięśnie pośladków. Mam nadzieję, że dzisiaj już nie bolą. Wszystko ok. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Poczujcie, jak się tu fantastycznie rozciągają mięśnie z lewej strony. Jestem waszym lustrem, więc jeżeli robicie w tą stronę, co ja, to wasza lewa strona. Wdech i wydech. Druga, wdech i wydech. Starajcie się rozluźnić przeciwne ramię. Jedno ramię jest uniesione, drugie rozluźniamy ramię i bark. Jeszcze dwa powtórzenia, wdech i wydech. Ostatni raz. Świetnie, zaplatamy dłonie razem. Przy wdechu wyprostowane, ale bez garbienia się. Sylwetka wyprostowana i z wydechem na przemian dłonie w stronę lewego i prawego barku. Im wyżej łokcie, tym większy zakres ruchu w stawach barkowych i w łokciach. Więc jeżeli Wam to nie wychodzi, to trzymajcie dłonie niżej. Tak jak mówię, będę to Wam powtarzać cały czas, żebyście mieli świadomość. Jeżeli jakieś ćwiczenie Wam nie wychodzi, to nie dlatego, że nie jest dla Was, tylko oznacza, że właśnie trzeba je wykonywać częściej, ale z głową, z prawidłową techniką, żeby poprawić siłę mięśni i zakres w stawach. Wiele schorzeń typu zwyrodnienia stawów jest bardzo, bardzo często spowodowane tym, że mięśnie są przykurczone i nie ma pełnego zakresu ruchu w stawach, no i stąd powstają zwyrodnienia. Miałam wielu klientów, którzy są żywym dowodem właśnie na to, że brak ruchu wpływa bardzo negatywnie na nasze zdrowie, na nasze ciało i na umysł też.
Wdech i wydech. Świetnie. Rozluźniamy. Kontrolowanym ruchem w dół i do góry. Na przemian prawy, lewy bark. Unosimy teraz ramię wysoko i z wydechem uginamy łokieć, tak żeby rozciągać mięśnie ramienia, klatki piersiowej i tu mięśnie z waszej prawej strony. Co jest ważne, jeżeli nie unosicie łokcia wysoko i w momencie ugięcia jest skierowany do przodu, to nie ciągnijcie go do tyłu, trzymajcie go tutaj z przodu. Chodzi o to, żeby później, czasem jak poprawicie tutaj elastyczność mięśni, kierować łokieć do góry, nie na zewnątrz, tylko do góry. Czyli wdech i wydech. Jeżeli dalej próbujecie, a zakresu ruchu nie ma, to będzie taka sylwetka. Będziecie się pochylać do przodu, będziecie ciągnąć głowę w dół. Osoby z lordozą, a mój łokieć jest do góry. No tak, a gdzie są biodra? Gdzie jest ten biedny odcinek lędźwiowy? Co tu się z nim dzieje? Więc naprawdę, to no jest do góry, tak, tylko że jak ja teraz mam właściwą postawę, to gdzie on jest? No tam, gdzie był na początku. To są najważniejsze rzeczy. Bez tego pogłębiacie tylko swoje wady postawy. Wcale nie pracujecie, żeby je poprawić. Odmieniamy stronę, wdech i wydech. Ale jesteście na moim kanale, <laughs> na kanale pani z YouTube'a, która tyle gada. No trzeba, nie ma was tu, więc w jaki inny sposób wam to mam pokazać? Może wszyscy robią dobrze, a może jest jedna osoba, która ma właśnie problemy. Nawet nie chodzi, że dobrze, prawidłowo dla siebie. Więc muszę tutaj omówić wszystko, co można zrobić nieprawidłowo dla waszego własnego dobra. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. <laughs> Jeśli tak, no to sorry, no musicie iść na kanał, na którym się nic nie mówi, instruktor się nie interesuje <laughs> waszym bezpieczeństwem ani świadomością ćwiczenia i się tylko kopiuje to, co on robi. No to nie u mnie. Dobrze, rozluźniamy znowu nasze ramiona. Teraz przejdziemy do pozycji na czworaka i ruch naszej miednicy biodrowej. Tak, żeby pracował odcinek lędźwiowy bardziej niż górna część pleców. Teraz pierwsza uwaga dla osób z pogłębioną lordozą. Przy wdechu, kiedy podkurczamy palce i wyginamy kręgosłup, wy go nie wyginajcie. Wy trzymajcie w tej waszej naturalnej pozycji, bo on tak już wygląda. Natomiast przy wydechu, kiedy dociskamy przednią część stopy, na tyle ile możecie, koncentrujcie się na ruchu bioder do góry i tak do tyłu, żebyście poczuli rozciąganie.
W odcinku lędźwiowym. Teraz dla osób, które mają zaokrąglone plecy, Wam przyjdzie ten ruch bardzo łatwo, bo Wy już macie zaokrąglone plecy, więc nie pogłębiajcie tego, nie wyciągajcie tego kręgosłupa jeszcze bardziej do góry. Natomiast skupcie się na ruchu przy wdechu, żeby ściągać mięśnie, szczególnie tej dolnej części pleców. Natomiast ci, którzy mają prawidłową postawę, no to pracują kręgosłupem i tworzą tą krzywiznę, taka jaka właśnie występuje przy wadzie postawy. Wdech i wydech. Świetne ćwiczenie na pozbycie się jakiegokolwiek napięcia czy dyskomfortu, bólu w odcinku lędźwiowym, jeżeli robicie prawidłowo. Jeżeli zauważycie, że ciągniecie głowę, brodę do klatki piersiowej, no to znaczy, że idzie więcej tego rozciągania w górną część pleców, a nie w dolną, więc starajcie się patrzeć do przodu. Wdech i wydech. Świetnie. Zmienimy pozycję, położymy się na plecach. Stopy płasko, na szerokość bioder. Unosimy ramiona, no, mogą być uniesione tylko do wysokości barków lub za głowę, jeżeli nie zmieniacie krzywizny odcinka lędźwiowego. I z wydechem dociągamy kolano, na tyle, ile oczywiście możecie. I starajcie się rozluźniać ramiona, czyli znowu wdech i wydech, ale odcinek lędźwiowy jest cały czas w tej samej pozycji, niezależnie co się dzieje z ramionami. Dlaczego? Dlatego, że my chcemy rozciągać mięśnie klatki piersiowej i zwiększać zakres ruchu w naszych barkach. A przy okazji porozciągać dolną część pleców. Więc im bardziej dociskacie odcinek lędźwiowy do podłogi, to się fajnie rozciąga, a dwa, uaktywniacie mięśnie brzucha. To jest pierwszy ze sposobów na uaktywnienie mięśni brzucha. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Świetnie, teraz krzyżujemy nogi. Dłonie na kolanach. Kołyszymy się na boki. Jeżeli kolana są blisko ciała, także bez problemu, możecie tu zapleść przedramiona, nie unosząc głowy ani barków od podłogi, to ta opcja jest dla Was. A jeżeli no muszę, no to po co? No nie chcemy obciążać górnej części ciała. Połóż same dłonie. Jak się mięśnie porozciągają i kolana będą bliżej, to wtedy to ma sens. Nie po to rozciągamy dolną część ciała, żeby się robiło napięcie i stres w górnej części, w odcinku szyjnym i w barkach.
Świetnie. I wstajemy. Możecie się podpierać, a może ktoś nie musi. To już dowolnie. Macie pierwszą technikę na jednym kolanie, albo zobaczcie, czy jesteście w stanie wstać w taki sposób. Jak jeśli nie, to zobaczymy za parę dni, czy coś się zmieniło. Super. Przebijamy naszą wirtualną piątkę.